Witajcie kochani, z tej strony Gosia z kanału Greta Art Studio. Przychodzę dzisiaj z kolejnym pudełkiem z gadżetami z Harry'ego Pottera. Jestem ciekawa, co jest w środku. Jeszcze nie otwierałam. Na razie tylko widzę pudełko. Jest napisane Limited Edition. Prawdopodobnie jest to pudełko tak zwane um, Duma domów. To znaczy, że powinny być gadżety związane z Harrym Potterem, ale z domem konkretnie. Czyli w moim przypadku e, ja wybrałam sobie Gryffindor. Zaraz zobaczymy, czy rzeczywiście tak jest. A jeżeli nie, <laughs> to już będzie dobrze. Także zobaczymy, co jest w środku. Ja otwieram. <laughs> To jest Gryffindor. Ja to może sobie na bok przesunę, bo to zajmuje strasznie dużo miejsca, więc dobrze będzie, jak będę wyjmować po, poszczególne elementy. Pierwsza rzecz to jest czapka. Ja za czapkami nie przepadam, nie noszę czapek i w tej czapce na pewno bym <laughs> wyglądała śmiesznie, aczkolwiek ma na sobie G, <laughs> jak Gosia, nie tylko Gryffindor, więc kto wie, może, może się przekonam do czapki. Jest okej. Jak dla mnie może być. Następna rzecz, którą ja tu widzę, to są skarpetki. Uwielbiam skarpetki, wiecie? Różnego rodzaju skarpetki. Jeżeli jeszcze mają dodatkowo jakieś fajne wzory, które, które mi się podobają, no i to jeszcze jakie długie kolanówki. I są oczywiście z G. I tak jak mówię, niekoniecznie musi to być Gryffindor. To równie dobrze może być Gosia. <laughs> Także fajnie, cieszę się. Zawsze cieszę się z skarpetek. Także jak co, zawsze dobry prezent dla mnie. Co my to dalej mamy? Mamy krawat. Tym razem no nie będzie Gosia, bo jest lew. <laughs> Jest Gryffindor. Całkiem fajny ten krawat. Co prawda ja oczywiście go nosić nie będę, ale ostatnio robiliśmy Pawłowi e, przydział do domu. Okazało się, że mój kochany jest Gryffindorem. Więc jakby nie było, dla niego będzie krawat. <laughs> Bo ja to raczej go nosić nie będę. Także tak, super, super fajnie. <laughs> Cieszę się. Mamy kubek. Powiem Wam, że mamy kubek, bo już widzę, że mamy kubek. I to będzie oczywiście kubek Gryffindoru. No bo skoro wszystko jest Gryffindoru, to i kubek będzie. Zaraz ja go tutaj wy, wyciągnę z tego pudełka. O.
Jest kubeczek. Jest lew, napis Gryffindor, są miotły, jest napis Harry Potter i oczywiście z drugiej strony jest to samo. No niby zwykły kubek, ale fajny. Fajny, podoba mi się. Zresztą ja lubię kubki, tak jak skarpetki, lubię kubki i no i tyle. Nie ma co tutaj dużo o tym gadać. <laughs> Dobra, dobra, mamy różdżkę. Widzę, że mamy różdżkę. Tak. Oj, trochę wypadła. Ale zobaczcie. Nie wiem, czy wy to widzicie, bo jest dosyć tutaj ciemno. Może jakiś biały papierek wezmę. Może będzie lepiej widać. No, nie wiem, czy tak lepiej widać. Nie za bardzo. Coś ta kamera moja nie chce chwytać. Może kolejne światło zapalę. No, niewiele to daje. W każdym razie główka jest lwem. Super, bardzo ładnie to wygląda. Bardzo mi się podoba ta różdżka. Super. Dobrze się w ręku trzyma. Także fajnie. <laughs> To jest moja trzecia różdżka. Do tej pory mam jedną, która niespecjalnie do mnie przemawia. Druga jest fajna, z fajną czachą na końcu. A teraz mam gryfka. <laughs> Tak, lewka. Także super, też mi się podoba. Jak na razie, no, jak na razie mi się podoba to, co jest w tym pudle. Dobra, mamy obrazek. O, wow. Zobaczcie. Jaki piękny lew. Jest podobny, nie wiem, czy to jest ten sam autor, ale w poprzednim pudle była sowa, prawdopodobnie, chyba tak mi się wydaje. I była przepiękna, w podobnym właśnie stylu. I bardzo możliwe, że to jest właśnie ten sam styl. Super, może ten sam autor znaczy. Fajnie, podoba mi się. Bo wiecie, bo ten lew to nawet niekoniecznie musi być oznaka Gryffindoru, ok, jest kolor i tak dalej, ale ja od zawsze lubiłam właśnie lwy, lubiłam pantery, nawet jeszcze w domu rodzinnym miałam na ścianie powieszone właśnie obrazki związane właśnie z lwami, także super, bardzo mi się to podoba. Chyba sobie go po prostu powieszę od tak w ramce na ścianie. Także mówię, jak na razie poza tą czapką, no i oczywiście krawatem, którego sama osobiście używać nie będę, to mi się podoba pudełko, podoba mi się pudełko. Tutaj mamy zdrapkę. A ja pewnie znowu nic nie wygram, no bo czym tu się tu zdrapać? Czym tu zdrapać? Zobaczymy. A, nic z tego. No win. Better luck next time.
Okej. Nie, to nie. I mamy dwie przypinki, widzę. I mamy przypinki. <laughs> Jeden to jest... A, jestem dumny z bycia czarownicą i jestem dumny, jestem dumna z bycia czarownicą i jestem dumny z bycia e, czar, czarow, czarodziejem. <laughs> O Boże, nie mogę sobie przypomnieć, jak to odmienić. Tragedia, tragedia. Ale fajne. Czerwone, e, z takim srebrnym obramowaniem. Bardzo fajnie. Ja w sumie nie mam za bardzo przypinek. A to będzie, no, ciekawy dodatek. Ciekawy gadżet. Coś my tu jeszcze mamy? Nie. Mamy oczywiście papierki i standardowo rozpiskę tego, co powinno znajdować się w pudełku. Ok. House Pride. Tak, Limited Edition. Jest czapka. Nadruk lwa jest. Długie skarpetki są. Jest oczywiście kubek. Jest różdżka. Są przypinki i jest krawat, czyli wszystko się zgadza. Wszystko, co powinno być w pudle, jest. A zaraz to wszystko położymy obok siebie. Tu mamy krawat, mamy obrazek, skarpetki i czapa. I z tych, a i kubek oczywiście. I z tych rzeczy tak naprawdę najbardziej podobają mi się skarpetki, kubek, bo kubek, wiecie, zawsze używam. Codziennie się pije kawę, herbatę i tak dalej, także każdy kubek jest na wagę złota. Bardzo podoba mi się różdżka. Jest przepięknie zrobiona, jest megaśnie wyrzeźbiona, każdy szczegół widać. No i w sumie przypinki są fajne. Może to nie jest coś takiego, co, co mnie jakoś mega rajcuje, <laughs> bo niektórzy je uwielbiają i, i mega się na nie cieszą, ale jest fajne. Fajne, można sobie przypiąć tak naprawdę chociażby nawet do tego krawata, czy tam do czapki, czy do czegokolwiek innego i jest fajnie. Także, no i oczywiście mega podoba mi się ten, ten obrazek, ale no nie może mi się wszystko podobać, no. Czapka nie jest dla mnie i krawat nie jest dla mnie, także może nie tak wszystko. <laughs> Także fajnie. Bardzo się cieszę, podobają mi się te rzeczy. Także można, można powiedzieć, że jestem mega zadowolona. <laughs> Także to by było na tyle. Mam nadzieję, że tego rodzaju filmy nie będą Wam jakoś specjalnie przeszkadzać na moim kanale. Ja się po prostu bardzo cieszę z tych pudełek. To jest dla mnie takie Taka dodatkowa atrakcja, dodawanie coś, coś nowego dla, dla mnie, rozrywka, więc mam nadzieję, że nie macie nic przeciwko i, i z chęcią będziecie oglądać kolejne pudełka, co tam ciekawego może przyjść. A i zalegająca herbata z zeszłego pudełka już do mnie idzie, także na pewno, na pewno będzie, tak, także wszystko da się naprawić. <laughs> Dobra, koniec gadania. Dzięki Wam bardzo za uwagę, za to, że jesteście, że przychodzicie, za komentarze oczywiście wszelkiego rodzaju. Cieszę się, że, że ze mną spędzacie czas. No i mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnym filmie. Także trzymajcie się ciepło. Pa, pa!